Tak, od kilku dni planowałem trasę sto kilometrów jednym ciągiem. Przy siedemdziesięciu już miałem kryzys spory, ale wcześniej też trenowałem takie interwały dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści kilometrów, żeby zobaczyć, jak się jeździ na, na nowym rowerze. No, dupka mi trochę boli, ale, ale jest dobrze. Nie jestem flak. Myślę, że resztę dnia będzie można spędzić dalej w miarę aktywnie. No i co teraz? Jestem na Kaszubach u pani Teresy. Gołubie, Gołubie Kaszubskie nazywa się wieś. Świetna baza wypadowa moim zdaniem. Super pani Teresa jest. W linku w komentarzu, w opisie do, do filmu zostawię link do tego miejsca. No rewelacja. Od razu można wjechać sobie na ścieżkę rowerową, która ciągnie się kilka kilometrów, a potem już wiadomo, że to trzeba jakoś składać. Dzisiaj akurat jechałem w taki sposób, że ściągnąłem sobie na kamocie trasę G P X i załadowałem ją do Garmina, do komputerka Edge osiemset czterdzieści, którego wybrałem po, po kilku dniach researchu. I no i jechałem według tej trasy do sześćdziesięciu kilometrów, a potem już improwizowałem, bo czułem, że mam siły, żeby pierwszy raz w życiu zrobić stówkę na szosie. No i po kolei, co tu się w ogóle wydarza? Pokażę rzeczy, które ze sobą miałem dzisiaj. No i, i dlaczego.